Wszyscy jesteśmy głupi, ale głupi ludzie są zdecydowanie zbyt głupi.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Witam widzowie, dzień dobry w kolejnym dniu YouTube'owego kalendarza adwentowego. Nie pamiętam, który to dzień, więc muszę sprawdzić. Przed nami już prawie dwa tygodnie za nami. Prawie, bo dzisiaj trzynasty dzień daily. Idziemy jak burza. Dzisiaj seria, którą lubią ludzie, bo lubią się śmiać z głupich ludzi, a dzisiaj głupi ludzie w internecie. Czyli kolejna seria ukradnięta prosto od Adama na mój kanał. Woo! Nie chciałem kraść, ja, ja nie kradnę, tak? Ja zrobiłem swój research, a tak naprawdę to przeglądałem sobie grupki na Facebooku i wyskoczyła mi grupa, która nazywa się właśnie Głupi Ludzie na Facebooku. No to postanowiłem dołączyć, patrzę, no głupi, faktycznie. No i robimy odcinek głupich ludzi w internecie, w tym wypadku na Facebooku. Ale jeszcze zanim głupi ludzie, to pierw głupia zabawka z głupiego kalendarza, który kosztował mnie siedem dych. Tam więcej już, nawet nie pamiętam. Mamy dzisiaj trzynasty, czeka nas też niewielka rzecz. Największa była jedenastego, no ale co, co zrobić? Zobaczmy, co jest dzisiaj. Nienawidzę otwierania tego kalendarza. Mam dla was, widzowie, złą wiadomość. Albo ja zostałem oskamowany, albo znowu jedna rzecz spadła. Niestety pusto, ale ja rozumiem czemu. To dlatego, że w głowach głupich ludzi też jest pusto. A my zobaczymy, jak bardzo pusto. I możemy to wspólnie ocenić. Zapraszam do oglądania. Tutaj mamy obrazek, jak sobie chłopcy wiszą na drabinkach. W sensie ćwiczą, przepraszam. Napisałem w internecie, że dziesięcioletniego chłopca ktoś ukradł z szkoły. Naszej? Nie, chyba porwał, a nie ukradł. Nie wiem dokładnie. A może to się czymś różni? W sensie, bo czy na przykład jeżeli komuś ukradniesz kanapkę, to porwałeś kanapkę, czy ją ukradłeś? Czym się różni kradzież od porwania? Ja bardzo bym chciał wiedzieć, ja się muszę doedukować kolejnym razem. Synu, to już czas, żebym ci powiedział, skąd się wziąłeś. Tato, wiem co to seks. A Kuba, jesteś adoptowany. No jakoś trzeba uświadomić syna. Po tylu latach nie skapnął się, że jest innej karnacji, z innego miasta, z innego państwa i generalnie starszy od nas. Uwaga, stań bliżej. On nie jest taki długi jak myśli. <laughs> Jeszcze ten obrazek znaleziono na jeja kropka p l. O co chodzi? Poczekaj. Instrukcja używania pisuaru dla osób spotykających się pierwszy raz z tym osobliwym urządzeniem. Masz blisko zdać, nie z daleka i nie siedzieć. Boże, kto tak zrobił? Kto w ogóle jeszcze wchodzi na jeja kropka p l? Jezu, on albo jest od razu, albo na niego trzeba czekać. X D D. Jap, nie odpisuj mu od razu w takim razie, tylko też pisz po czasie. Nie no, wiadomo, że nie jestem fast błyskawica. Szybka jestem tylko w jednym. Szybkie numerki.
W uciekaniu przed policją. <laughs> Okej, szybka jestem w uciekaniu przed policją. Jeszcze nigdy mnie nawet nie goniła. Dlatego jestem szybka.
Szybka to ty jesteś, bo łatwo cię zbić. Taka szybka, wiecie, chodziło, że szybka od telefonu. Ty. O, tutaj mama pewnie jakieś emotki wysyła, że tu ślub jest. To nie jest kościół X D D. I tutaj emotka kościół, to jest kościół, idioto. A deska, a to ty.
No co, to prawda. Ale ze mnie bad girl, gryzę meble. Nie gryź mebli. Co ty masz z oczami? Ola, czy jest czwarty level? Premium, nie wiem co to k***a jest, nawet nie wiem co to za gra. Co ci się stało z ręką? Odpowiesz mi? Złamałem. Biedny. Jaki biedny? Chodzę w butach za dwa ko... To mnie też zawsze bawi takie odpisy. Ja też tak odpisuję. To nie, on nie jest głupi, on nie jest głupi. Ja też tak odpisuję, bo biedny to jest ktoś, kto jest biedny, a jak ktoś ma pieniądze, to wcale nie jest biedny. Po prostu miał pecha. Albo jest zjebany, tak łatwiej napisać. Zjebany, no. O, co ci się stało z ręką?
Złamałem.
Ojejku, zjebany. Cześć, jestem Łukasz, mam w spodniach to, czego szukasz. Uuu, zastrzyk gotówki? Zajebiście, dałem! Kiedy zakochałaś w zboczonym chłopaku, który nazywa cię młoda, mówi do ciebie po twoim roczniku, bo mówi, że jesteś dzieckiem, bo on jest starszy o trzy lata i ciągle stęka. Niektórzy ludzie nie są głupi, są po prostu do za... O kur... ale długie, nie. Jeżeli jeszcze raz przyjdziesz do mnie pijany, to cię wyrzucę za drzwi.
Jak przestała, to nie byłem aż taki nawalony.
Nie byłeś? Dwie godziny telefon ładowałeś, powiedziałeś, że mam prąd k***owy, masz dzisiaj przyjść i mi to naprawić. I zdjęcie kolegi, który zrobił drugi kontakt. Bardzo dobrze zrobił kolega, bo miałeś tylko jedno gniazdko, a on ci zrobił też drugie. I teraz możesz mieć dwa gniazdka, możesz podłączyć dwie rzeczy, a wcześniej mogli podłączyć tylko jedno. Wcześniej się nie opłacało, teraz się opłaca. Nowoczesna myśl elektroarchitektoniczna. O, może coś takiego bardziej. No co, mam pytanie. No to pisz, czy chcesz zostać moim? Yy, co, czym? Chłopakiem. Sorry, ale nie. Debilem jesteś. Nie jest debilem, bo nie zgodził się być twoim chłopakiem. Jakby się zgodził, to wtedy byłby debilem. A teraz jest mądrym chłopcem bardzo, a mężczyzną, nie wiem. Nazywam się Lodzik Ekierka Bułka, Arbuz i mam ręka, ręka, palce, palce, lat. Teraz twoja kolej. Okej, wiek jestem w stanie obliczyć, że ma trzynaście lat, ale co dalej? O chuj z tym lodem!
Pierdolnij mi loda.
Ty kurwa, faktycznie. Dobra, teraz moja kolej. Mhm. Mhm. He? Główny piekarz na Titaniku wypił rzekomo tyle alkoholu, że przez dwie godziny przetrwał pływanie w mroźnym oceanie, zanim został uratowany. No i ch** mnie to interesuje. Mógłbyś wracając kupić kartkę żałobną? Zmarła mama mojego kolegi z pracy. Adios! <laughs> Ty jesteś k***wa jednak... To jest mój humor, to jest mój humor! Nazwa odbiorcy jeszcze mi potrzebna, bo nie przejdzie, nie wiem. Dominik Kapusta. Ta, ja. No tak się nazywam, serio. Powaga? To przepraszam. Kapusta, Dominik. Śmieszne nazwiska są śmieszne. Powinienem kiedyś nagrać film ze śmiesznych nazwisk. Wyobrażacie sobie mieć na przykład znajomego Jacek Kuras? Opowiem ci historię. Lecisz, jest bar nad jeziorem, no. I można kupić lody na gałki. Zamawiasz, dostajesz paragon i idziesz do ziomka, który ci to nakłada i on nie patrzy na paragon. I byliśmy z tym samym paragonem osiemset trzydzieści trzy tysiące siedemset trzydzieści sześć razy. I o ten bar na dwadzieścia ziko. Tam muszą być strasznie tanie lody. Jak byłaś prawie milion razy i o bar tylko na dwadzieścia ziko. Czy oni ci jeszcze dopłacają za gałkę? Gdzie jest to jezioro? Gdzie są takie tanie lody, że możesz milion razy chodzić z tym samym paragonem i nikt nie zauważy? Jak z dolewką w K F C. Nie podobam ci się. Tak średnio. Bądźmy razem ze sobą w związku, plosę i... bo mi się podobasz. Sorry, ale nie. Sebastian ustawił ikonkę emoji jako hmm. Po... Co? Kurwa, Sebastian? Nie tak znienacka tak. Oj, sorry. Sorry, że mi stoi.
Masturbacja. Obywatelu, obowiązuje nie orzech listopad. Czynności tego typu są zabronione. To jest pogańskie święto, ja tego nie obchodzę. No i bardzo słaba tutaj cenzura, bo ja widzę nazwiska, widzę, ale wy nie widzicie, bo ja muszę to zacenzurować. Co nie zmienia faktu, że... Nie, nie, dobra, nie wrzucaj tego, nie wrzucaj tego, nie, nie. Małe słonie z... Ojoj. Gdzie mogę kupić podobne pierścionki w Polsce? Lub może ktoś z was takie sprzedaje? Na śmietniku poszukaj za darmo. <laughs> Nie będę cię w domu nachodził. Co się dzieje, ty, ale bez beki takie pierścionki to chyba łatwiej na śmietniku znaleźć. Hej Justyna, napisałem dla ciebie wiersz. Chcesz go przeczytać? No, to będzie hit, proszę. Ach, cudowne masz oczęta. I chyba nie jesteś święta, bo na zdjęciu przed lustrami kusisz swoimi wdziękami. Jesteś dziewczę taka słodka, pragnę cię jak szóstki w totka. Nogi twoje są wspaniałe, chciałbym włożyć w ciebie pałę. Ja pierdolę, to jest naprawdę dobre! Jakbym był Justyną, ty już wiesz. Dziewczyny, miała któraś z was zabieg powiększania pośladków kwasem hialuronowym? Podzielcie się swoimi doświadczeniami. Ja robiłam powiększanie pośladków eklerami z kremem. A ja robiłem powiększanie pośladków tostami z serem. Też działa, polecam. Znaczy nie polecam, będziecie mieć naprawdę dużą dupę. Patrz to, patrz to. Widzisz to? Myślisz w ogóle o mnie? Boże, co ty chcesz? Pytam. Nie. No i co? Pogadane. Jak się seks? Help me, będę miał seks z kobietą. Woman. Życia live. Jak mieć ten seks? Bo ja nie wiem. Witam. Dlaczego pani daje imię dla psa, które ma człowiek? Czy zastanowiła się pani, że jakaś mama może być urażona tym, że jakiś pies ma imię jej syna? O co pani chodzi? O to, że pani dała swojemu psu na imię Filip, a tak się składa, że mój synek ma tak na imię! Filipek! Mój Filipek! To nie pies! Mój Filipek to człowiek. Nie nazywaj tak psa. Czemu nazywasz psa Filip? Pies można nazwać jakaś Kunegunda, Kira Kakurera. Kira Kakurera to jest nawet dobre imię dla psa. Kira Kakurera do nogi. Kurwa. W dużym skrócie byłem przy samoobsługowej, skasowałem sobie alko, poprosiłem babkę, żeby mi zatwierdziła. Pokazuję dowód, a ona mówi, że nie może, bo od zero trzy. Ja jej mówię, jak to, skoro mam dziewiętnaście lat. I poszedł do koleżanki upewnić się, że zero dwa już może. Praca w Biedronce nie wymaga dobrej matematyki, okej? Ty tam tylko kasujesz, a nie liczysz na kalkulatorze czy na liczydle. Maszyna robi za ciebie, tylko klikasz zatwierdź, tak, ok, git, super i rozkładasz towar. Byliśmy grzeczni, pilni w nauce, a pani była dla nas autorytetem. Grzeczni. Mój wujo w technikum pięćdziesiąt lat temu z kolegami wyjechał nauczyciela przez okno, bo ich wkur... Ale to jest autentyczne. Słysząc historię dorosłych ludzi, w sensie tych czterdziesto-pięćdziesięciolatków aktualnych, mam wrażenie, że kiedyś, jak nie było całego świata internetowego, to była jeszcze większa patola niż jest teraz. Tylko tamta patola była nieco inna niż aktualna patola, ale to dalej była patola. Ej ty, ile masz wzrostu? Marzec. Ej ty, ile masz... Dzień dobry. Zapytaj się proszę, czy klasa chce jechać na wycieczkę dwudziestego drugiego dziesiątego, piątek, do Bydgoszczy. Muzeum Mydła i Historii Brudu. Koszt sto złotych. Jest coś takiego jak Muzeum Mydła i Brudu? Ja bym chciał tam pojechać. Dobra, no nie za sto złotych, ale chciałbym tam pojechać. Dostałem pięć z geografii za zrobienie pracy, której nawet nie zrobiłem. O, czego tu się wychowawca dowiedział? Informacja zostaje zgłoszona do pani Beatki. No i chuj z piątki. Podobasz mi się, a ty mi nie. O, widzisz, oboje nie mamy gustu.
Mam filmik, jak ona się uśmiecha. A co znaczy a, a, w? Takie haha, ale z autyzmem. Nie róbcie tak, nie piszcie w internecie. Bo to nie brzmi jak haha, tylko jakbyście byli pierdolnięci. Nitka na sposób na podbicie do kogoś. Wow, niezły penis stary, na serio szczasz taką fujarą? Wow, niezła p***a. Możesz ją zamknąć? Mój chłopak ma tak samo na imię jak mój brat, więc jak się r***mamy i krzyczę jego imię, przypomina mi się mój chłopak. Ja już chyba powinienem sobie pójść, wiecie co widzowie, ja już naprawdę mam konieczność skończyć ten odcinek. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie tego wspaniałego, głupiego, internetowego odcinka. Ja się z wami żegnam, oczywiście nie na długo, widzimy się już jutro o godzinie szesnastej, tu w tym samym miejscu na kanale. Oczywiście jutro będzie śmieszniejszy film, zapewniam, na, na moją odpowiedzialność, okej? Jutro będzie śmieszniej, naprawdę. Nie zapominajcie, że do dwudziestego czwartego grudnia trwa Daily, czyli przed nami jeszcze dziewięć, dziesięć, jedenaście dni. Musiałem szybko policzyć, przepraszam. Pamiętajcie o ocenie tego filmu i napiszcie w komentarzu, który głupi ludź dla was był najzabawniejszy. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się i nie puszczajcie. Na razie i po!
Taking me down, where is this place? Calling a cop, showing up late. Now this is all already waste. Who will it be? Your coffee to go is harder than Hades. Some people line up to see a Mercedes. Call it a car and call it eighty. What it'll be?